Skwarę na podłogę na wyrzut. Ogólne porady podczas rozgrzewania domu. Bardzo ważne jest, aby przewidzieć szczególną uwagę podłogi. O wiele bardziej przyjemnie chodzić. Jak zrobić fundament dla domu ramowego? Dom ramowy to lekka struktura, która jest wznoszona na wszystkich rodzajach fundamentów. Skrzyłtowana wiązka. Cechy materiału. Budując dom, ważne jest, aby wybrać materiał, który może połączyć się w sobie jako głosy plus głos. Głos przeciwko. Ze względu na niestrudzony wzrost cen ogrzewania każdy deweloper uważa, że U200B U200B jego obowiązkiem jest znalezienie, a następnie przejęcie rozwiązań technologicznych, które przyczyniają się do maksymalnego zachowania ciepła w budynkach i strukturach mieszkalnych. W tej chwili technologia mokrej fasady jest uznawana za najskuteczniejszy sposób izolacji na świeżym powietrzu, wykorzystując znaczący wynik przy stosunkowo niskich kosztach. Po przeanalizowaniu tego budowniczowie i kontrahenci doszli do wniosku, że mokre fasady, mając uproszczoną strukturę, godnie wykonują swój cel funkcjonalny zewnętrznej ochrony budynków. Technologia ocieplenia mokra fasada. Główne zalety. System mokrej fasady promuje nie tylko oszczędzanie funduszy na ogrzewanie i skierowanie się do budynku, ale także zwiększa wydajność struktury mieszkalnej w warunkach niestabilnego rosyjskiego klimatu. Korzystanie z technologii mokrej fasady jest idealnym sposobem na rozwiązanie wszystkich problemów, które pojawiły się wraz z początkiem zimnej pogody i zmniejszenie kosztów ogrzewania o prawie 1/3. Niezaprzeczalną skuteczność tej metody potwierdza szereg jej zalet, wśród których można ją rozróżnić. Stały wzrost charakterystyki izolacji termicznej budynku, a także pozbycie się zimnych mostów, odnowienie kapitału fasady przy jednoczesnym utrzymaniu dawnych form architektonicznych, niska waga, która nie zmienia zdolności łożyska struktury mieszkalnej, bez problemu dostosowawczość płytek izolacyjnych do istniejących cech architektonicznych budynku, odmiany układu insulującego ciepłem w zależności od izolacji. Przed odpowiedzią na pytanie, jak zrobić mokrą fasadę, konieczne jest wyjaśnienie, że ten układ izolacji zewnętrznej jest klasyfikowany zgodnie z rodzajami izolacji stosowanej do izolacji mokrej fasady. Najczęstszym materiałem do tworzenia warstwy izolacyjnej jest pianka polistyrenowa. System oparty na zastosowaniu pianki polistyrenu jest wykorzystywany do izolacji budynków wieloosobowych i jest uważany za absolutnie niehazny. Wełna mineralna może być również używana jako grzejnik mokrej fasady. System izolacji oparty na komponencie wełny mineralnej zapewnia właściwości prądowe o wysokim poziomie i może być wykorzystywane do izolacji budynków, dla których nie ma ograniczeń w klasie zagrożenia pożarowego. Ceresit to mokra fasada, Produkty do tworzenia nienagannej izolacji termicznej w trakcie instalowania systemów tynków typu mokre eksperci zalecają stosowanie produktów Ceresit. Elewacje tynkowania oparte na materiałach określonego producenta są trwałe i wysokie charakterystyki operacyjne. Produkty firmy Ceresit to mokra fasada, są również podzielone zgodnie z rodzajem izolacji. Konstrukcja mokrej fasady, której cena jest stosunkowo niska i pozwala uzasadnić wszystkie oczekiwania dewelopera, jest przeprowadzana ściśle w temperaturze powyżej zeru i brak opadów, o czym świadczy instrukcje dotyczące stosowania mieszanki budowlane dla jego aranżacji. Instalacja systemu mokrej fasady, zdarzenia przygotowawcze. Instalacja mokrej fasady, instrukcja wideo jest przedstawiona poniżej. To szereg miar, które są niezbędne do wykonania w ściśle ustalonej sekwencji. Pierwszym etapem, którego esencja jest usunięcie starej powłoki, jest przygotowawczy. Przygotowanie fasady zanurzenia ma ogromne znaczenie, w związku z którymi ściany zewnętrzne za pomocą pędzli stalowych, dłuto i szaliki są wolne od przestarzałej powłoki, która straciła przyczepność do konstrukcji. Aby usunąć nieprawidłowości i wzmocnić rozpadające się powierzchnie, podstawa jest traktowana podkładem. Ponadto pozwala to zmniejszyć zdolność absorpcji powierzchni. Głębsze nieprawidłowości, pęknięcia i obszary rozpadającego się gipsu są również traktowane podkładem. Do tych celów możesz użyć produktów Ceresit z mokrą fasadą, która doskonale poradzi sobie z jego funkcjonalnym celem. Instalacja piwnicy i montaż płyt izolacyjnych. Cechy następnie zainstalowana jest instalacja piwnicy mokrej fasady. Jest to przewodnik, który jest zaprojektowany w celu ochrony dolnej części płytek materiału izolacyjnego termicznego, podczas gdy szerokość profilu powinna pokryć się z szerokością płyt izolacyjnych. Instalacja piwnicy implikuje jego mocowanie do podstawy przez kołki, której odległość nie powinna wynosić więcej niż 30 cm. W przypadku połączenia profili stosuje się elementy łączące plastikowe. Kolejnym krokiem jest przymocowanie płyt materiałów izolacyjnych termicznych za pomocą mieszanin klejowych, których przygotowanie jest przeprowadzane bezpośrednio w miejscu, w którym przeprowadzane są prace budowlane. Aby to zrobić, sucha mieszanina jest dodawana do plastikowego pojemnika z wodą, której ilość jest wskazana na opakowaniu kompozycji kleju i mieszana, aż mieszanina uzyska jednorodną konsystencję. Po wystawieniu roztworu przez 5 minut składu należy użyć nie później niż 2 godziny od momentu przygotowania. Metoda stosowania kleju zależy od krzywizny ścian i nieregularności podstawy. Jeśli rozmiar nieregularności nie przekracza 3 mm, Mieszanina kleju jest nakładana na płyty insulatujące ciepło z ciągłą warstwą za pomocą szpatułki, biorąc pod uwagę wycofanie się z krawędzi co najmniej 2 cm. Ważne jest, aby pamiętać, że mieszanina stałej nie jest nakładana na boczne powierzchnie płyt. Po nałożeniu mieszanki klejowej płyty wzmacniają się w pozycji projektowej, zaczynając od dolnego rzędu, w kontakcie z profilem i naciśnięte. Następnie płyty są przymocowane wzdłuż tej samej zasady od dołu do góry, biorąc pod uwagę przemieszczenie wierszy według rodzaju cegieł. Dodatkowe wzmocnienie płyt i układ warstwy wzmacniającej po 3 dniach po instalacji szlifowanie płytek izolacyjnych jest przeprowadzane za pomocą szlifierskiej trawy, po czym śmieci pozostałe po obróbce powierzchni są dokładnie usuwane z powierzchni materiału. Urządzeniem systemu jest mokra fasada. Zdjęcia potwierdzają to, implikuje dodatkowe wzmocnienie płyt izolacyjnych przez mechanicznie, które są przeprowadzane od 3 do 4 dni po wzmocnieniu ich związków kleju. Aby to zrobić, zaznacz dziury dla kołków, ich wiercenie i czyszczenie gruzu i kurzu. Następnie dyski pittu są instalowane w otworach, a dopiero potem wkręcają kołki. Jest to taki dwuetapowy system przyczepności, który pozwala projektowi zapewnić niezbędną siłę i bezruch, od którego zdolność systemu zależy od zdolności częstych zmian warunków pogodowych. Po dwuetapowym wzmocnieniu płyt przeprowadzane jest wzmocnienie, co implikuje zastosowanie tego samego składu kleju do izolacji. Aby zapobiec pojawieniu się pęknięć w obszarze okna, otwory często uciekają się do dodatkowego wzmocnienia warstwy wzmacniającej za pomocą siatki dla mokrej fasady. W obszarze dolnego piętra eksperci zalecają wzmocnienie wzmocnienia za pomocą kolejnej warstwy siatki wzmacniającej. Wzmocnienie jest przeprowadzane w następujący sposób. Kompozycja kleju jest nakładana do izolacji za pomocą pędzla stalowego o jednolitym warstwie, której grubość nie przekracza 2 mm. Nie czekając na wysuszenie, wzmacniają wstępnie przygotowane klipy z nakładaniem się do 10 cm. Kolejną warstwę kompozycji klejowej jest nakładana na złożoną siatkę, po czym czekają na całkowitą suszenie przez 3 dni. Następnie stosuje się warstwę podkładu, która będzie podstawą warstwy dekoracyjnej. Zastosowanie warstwy dekoracyjnej. Urządzenie systemu mokrej fasady obejmuje dalsze zastosowanie gipsu na warstwie wzmacniającej. Eksperci zalecają specjalistyczny tynk fasady może przyjąć pełne obciążenie agresywnych wpływów środowiska. Aby nie zapobiec wyjściowej nadmiaru wilgoci z izolacji, zaleca się wybór materiałów do dekoracyjnych wykończeń o wysokiej przepuszczalności pary. Najczęściej jest to gotowy dekoracyjny tynk lub płytki Skręcać na stronie w kontakcie z napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, napisz komentarz, jeśli jesteś człowiekiem, nie zmieniaj następującego pola, wpisz swoje imię, twoje imię. Włącz JavaScript, aby użyć tego formularza. Twoje imię, anonimowy szybka rejestracja na stronie, komentarz, informacje kontaktowe, reklama na stronie internetowej. Zostań autorem i zarabiaj. Portal budowy stron 2011 do 2018. Artykuły o naprawie, budownictwie, materiałach budowlanych. Kopiowanie informacji ze strony jest możliwe tylko z zgoda biura redakcyjnego lub wskazując bezpośredni link do źródła. Uzasadnienie prawne.